Jakie były motywy powodujące Grzegorzem Braunem. Nie chciałbym tutaj rzucać różnych domysłów. Myślę, że on się w tej sprawie najlepiej wypowie. Faktem jest, że się rozstajemy od tego momentu, będziemy działać politycznie osobno. Moja ocena sytuacji jest taka, że Grzegorz Braun popełnił błąd, no ale jak zwykle w tego rodzaju sytuacjach to oczywiście dopiero historia nas osądzi i stwierdzi, kto tak naprawdę popełnił błąd. W każdym razie my jako Konfederacja idziemy dalej, zachowujemy jedność, dalej będziemy budować jedyną alternatywę dla obecnego układu.
Tak, proszę Państwa, rzeczywiście ta sytuacja wykracza poza ramy nie tylko współpracy, ale także napięć wewnątrz wspólnie tworzonych projektów politycznych. Jeszcze wczoraj rano podczas rozmowy telefonicznej Grzegorz Braun zapewniał mnie, że żadnej deklaracji w sprawie wyborów prezydenckich składał nie będzie. Ubolewam, że zostałem wprowadzony w błąd. W ten sposób współpracy prowadzić się nie da. Jestem osobą, która w lipcu zeszłego roku namawiała Grzegorza Brauna na poparcie naszego projektu, by przeprowadzić prawybory. Nie było zainteresowania ze strony Grzegorza Brauna i jego reprezentantów we władzach Konfederacji, aby te prawybory przeprowadzić. Sytuacja była całkowicie jasna. Nasi partnerzy z Korony doskonale wiedzieli, że jeżeli nie poprą projektów prawyborczych, Sławomir Mentzen szykuje się do kampanii wyborczej, a my nie będziemy zwlekali nie wiadomo ile z wyłonieniem kandydata. Drogi były dwie: albo wyłonienie kandydata poprzez prawybory, albo wyłonienie go poprzez Radę Liderów. W związku z tym, że nie było zainteresowania naszych koalicjantów organizacją prawyborów, wyłoniliśmy kandydata poprzez Radę Liderów. Cieszę się, że Sławomir Mentzen wziął na siebie ciężar pracy kampanijnej. To jest naprawdę bardzo duży ciężar zorganizować w okresie zimowym przy mrozie w miastach powiatowych te spotkania, których w tej chwili już liczba zbliża się do setki. Muszę też podkreślić, że wówczas, kiedy prowadziliśmy uzgodnienia polityczne w zeszłym roku latem, Grzegorz Braun nie wyrażał również zainteresowania kandydowaniem na prezydenta. Więc ta sytuacja jest niecodzienna, ubolewam, że do niej doszło. Natomiast w każdym projekcie politycznym musi być porządek. Ten porządek przewiduje statut. Właściwe organy partii politycznej, czyli Rada Liderów, dały mandat Sławomirowi Mentzenowi do reprezentowania Konfederacji w tych wyborach prezydenckich. I my zgodnie z przyjętą strategią w zeszłym roku, po rozmowach, po konsultacjach, za wiedzą wszystkich partnerów, tę strategię realizujemy. To, co wczoraj ogłosił Grzegorz Braun, nie jest ani skonsultowane, ani w mojej ocenie przemyślane. Również traktuję to w kategoriach błędu politycznego, natomiast za błędy ponosi się konsekwencje. W tym wypadku tą konsekwencją jest skierowanie wniosku do sądu partyjnego w sprawie usunięcia Grzegorza Brauna z Konfederacji. Ubolewam, że do tej sytuacji musi dojść, natomiast nie jest możliwe, żeby jedna partia polityczna wystawiała dwóch kandydatów na prezydenta. Takiej sytuacji nie będzie. Myśmy wielokrotnie sygnalizowali sobie nawzajem, że taką sytuację wykluczamy. I mam wrażenie, że do wczoraj była to rzecz, co do której się absolutnie wszyscy zgadzaliśmy, że jeden będzie reprezentant w wyborach prezydenckich Konfederacji. I dokładnie tak będzie. Jeżeli ktoś chce wystartować bez upoważnienia władz, oczywiście może to zrobić, każdy może korzystać ze swoich praw, natomiast nie reprezentuje w tej sytuacji Konfederacji. Wspieramy Sławomira Mentzena w tej kampanii i pracujemy dalej. Konfederacja jest stabilnym podmiotem politycznym, który się rozwija. Oczywiście strata takiego lidera jak Grzegorz Braun jest istotnym faktem politycznym, natomiast nie sądzę, żeby ten fakt wpłynął na rozwój Konfederacji. Będziemy pracować dalej, będziemy przyciągać kadry, będziemy się rozwijać. Mamy długi horyzont czasowy, mamy dobrze zarysowaną strategię, mamy poukładaną sytuację wewnątrz partii politycznej i po prostu ruszamy z ofensywą mającą na celu jak najszybsze zebranie podpisów i rejestrację naszego kandydata na prezydenta. Sondaże nam sprzyjają, opinia publiczna nam sprzyja. Dziękujemy za to wsparcie, które czujemy i po prostu pracujemy po to, żeby dawać nadzieję Polakom na to, że polityka oparta na właściwym podejściu, ale także na wewnętrznym porządku, na przemyślanej strategii, na spokojnie realizowanej, a nie na impulsach, a nie na samowoli politycznej. Taka polityka jest możliwa. Dziękuję bardzo.